Cześć moi drodzy, witajcie bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym filmie, w kolejnym materiale. Jest dokładnie szóstego listopada, czyli dzień przed moją wyprowadzką, ale całkowicie nie o tym. Słuchajcie, co się wydarzyło po raz pierwszy w moim życiu, jeżeli chodzi o dostawy. Dzisiaj zamówiłem dokładnie paczkę, czyli szóstego listopada o godzinie jedenastej trzydzieści pięć, gdy byłem jeszcze w pracy i miała być ona dostarczona na dzień następny. Jest ona z postkodem B S B S B S dwadzieścia sześć, czyli prawdopodobnie jest to Bristol. I moim oczom, gdy wróciłem do domu, jest dokładnie teraz dwunasta dwadzieścia. Wyszedłem z pracy o godzinie dwunastej pięć, więc po piętnastu minutach jestem w domu. Słuchajcie, zobaczcie to. Znalazłem dokładnie przed drzwiami wejściowymi przesyłkę. Jak nie wierzycie, to tutaj macie pokazaną datę, a także godzinę. Czwarta linijka od góry. Data i godzina. Tutaj macie Frozen Mice jeden do trzech gram. Już wam pokażę dokładnie, tylko e, zasłonię, żebyście nie widzieli adresu. No i teraz tak, co jest w przesyłce? Jak widzicie, było zapłacone PayPalem, mamy company number, V A T i tak dalej, i tak dalej. E, mrożone e, noworodki, e, te myszki malutkie, czyli oseski, jak to się tam nazywa, jeden do trzech gram, dwadzieścia pięć sztuk. Zamówiłem także e, mrożone szczury, takie troszeczkę większe, od jedenastu do dwudziestu pięciu gram. Będę próbował swoje pytony karmić troszeczkę większym. E, no i co tu jeszcze zamówiłem? Zamówiłem także troszeczkę większą karmówkę dla, y, tutaj dla zbożówki. Będę próbował także od trzech do sześciu gram. Troszkę większe. Przy czym zawsze od samego początku karmiłem jeden do trzech, teraz będzie od trzech do sześciu, bynajmniej będę próbował. A szczurki także, nie szczurki, tylko przepraszam, pytony karmiłem karmówką od trzech do dziesięciu gram, a teraz się to zmieni na jedenaście do dwudziestu pięciu gram. Pytałem się mojego sprzedawcy, od którego kupowałem, czy może być. Powiedział, żebym próbował, żeby sprawdzić, ale prawdopodobnie będzie wszystko w porządku. Jak widzicie, jedenasta trzydzieści pięć, mamy godzinę dwunastą dwadzieścia, no nie mam wam jak pokazać. A mam wam jak pokazać. Teraz godzina dwunasta dwadzieścia? dwunasta dziewiętnaście, zobaczcie. A ja przesyłkę mam już u siebie. Jestem mega zadowolony, dziękuję bardzo e, sklepowi, oj, sklepowi LiveFoodUK. No i co? To tyle w tym materiale. Taki szybki pokazanie, co to jest. Aha, jeszcze jedno. Pokażę wam tak naprawdę, co się znajduje w środku, tylko to muszę odpakować już poza kamerą. No i słuchajcie, wybaczcie, że na ziemi, zobaczcie, taka kostka lodu. Ja to spróbuję jeszcze zamrozić. To jest po prostu chyba zwykły lód zamrożony, a nie żaden suchy lód. Chociaż nie wiem, może się mylę, nie znam się na y, mrożonych tam sprawach. Teraz tak, tutaj mamy właśnie dwadzieścia pięć sztuk e, mrożonych, tych e, większych od dziesięciu do dwudziestu pięciu gram e, szczurków, które będę próbował dawać e, swoim wężom, ale prawdopodobnie wszystko będzie ok, bo jak widać e, są akurat troszeczkę większe niż te stare moje, które, znaczy nie stare, tylko po prostu te, którymi aktualnie się posługuję i tymi, którymi aktualnie karmię. Tutaj mamy Tutaj mamy dokładnie te malutkie pinki, czyli oseski yy, mysie od jednego do trzech gram. Zobaczcie, tak wyglądają od jednego do trzech gram. A tutaj mamy bodajże od trzech do sześciu, do dziesięciu, przepraszam. Czy tam od trzech do sześciu. Troszeczkę większe. Yy, obawiam się, że jeżeli chodzi o yy, że jeżeli chodzi o moją zbożówkę, to ona sobie chyba jeszcze nie poradzi z takim wielkim, chociaż może tą jedną najmniejszą będzie można spróbować dokładnie za tydzień w poniedziałek. Jeżeli chodzi o karmówkę, jestem mega zadowolony. Jeżeli chodzi o sklep, to także. Ja to wkładam do zamrażarki, bo nie chcę, żeby się mi to rozmroziło, żeby się to przypadkowo jeszcze zepsuło. Chociaż nie było to długo, jak widać. Nawet nie wiem, data, kurczę, tutaj nie nakleili mi daty, kiedy to było pakowane, bo w poprzednich zamówieniach miałem datę pakunku, żeby mnie okazało się, że to <laughs> jest na przykład sprzed roku ta karmówka, czy tam sprzed dwóch. Dobra. To tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Taki szybki unboxing i pokazałem wam tak naprawdę, jaką karmówkę zamówiłem i tak naprawdę ta karmówka powinna mi wystarczyć tak na, tak na dobrą sprawę do przyszłego roku. Bynajmniej po to właśnie to zamawiałem, bo teraz zbytnio nie mam czasu, zbliżają się święta i chciałem, żeby ta karmówka była jak najszybciej jeszcze przed okresem świątecznym. Bynajmniej chodzi tu przede wszystkim o wysyłki i o dostawy, żeby przypadkowo się to gdzieś tam nie zawieruszyło. Dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczenia. Wy zapewne oglądacie ten film troszeczkę chyba bodajże już po mojej przeprowadzce, bądź też przed, jeszcze nie wiem. Nagrywam ją dzień przed przeprowadzką, tak więc szóstego listopada, siódmego mam przeprowadzkę. Do zobaczenia, trzymajcie się, łapka w górę, komentarz i subskrypcja, jeżeli się podobało. Trzymajcie się ciepło i hej!